26 lipca na czeskim kanale Vortex został opublikowany wywiad z Pawłem Wszeborem, CEO SCS Software. Poruszono wiele tematów, np. związanych z obecną sytuacją w studiu, jak i z planami na przyszłość. Wywiad oryginalnie jest w języku czeskim, ale niedawno dodano angielskie napisy, a na Reddicie TruckSim zostało opublikowane podsumowanie z najważniejszymi tematami, które zostały poruszone w tym filmie. Autorem jest Sean Czech, jeden z deweloperów TruckersMP, któremu należą się duże podziękowania. W tym filmie przedstawię Wam najważniejsze punkty tego wywiadu, odpowiednie odnośniki czasowe znajdziecie w opisie. Tryb Konwój. Tryb ten jest przeznaczony tylko dla małej liczby uczestników na sesję. Nie jest przeznaczony dla wielu tysięcy graczy jak TruckersMP, a 100 graczy na sesję jest najprawdopodobniej niemożliwe do zrealizowania w chwili obecnej lub w ogóle. Co ciekawe, w dniu premiery tego trybu miało być jeszcze mniej graczy, jednak doszli do pewnego kompromisu, w którym zdecydowano, że limit będzie wynosił 8 graczy na sesję. Ta liczba ma się jednak zwiększyć, ale najpierw wolą skupić się nad takimi aspektami jak optymalizacja, renderowanie czy ogólna poprawa stabilności gry i pojazdów. Można powiedzieć, że tryb konwój jest też pewnym poligonem doświadczalnym, którego mogą użyć do pracy nad czymś większym, czyli nad World of Trucks, ale w innej odsłonie niż jak teraz znamy tę platformę. World of Trucks docelowo ma być dużym trybem multiplayer wzorowanym na gatunku MMO, za pomocą którego można grać z wieloma osobami, jak i prowadzić własną wirtualną firmę, którą można zarządzać wraz z jej członkami, można śledzić zadania, czy też handlować z innymi firmami. Pracują nad tym trybem już ponad 7 lat, jednak sami zauważają, że jest to dosyć ciężkie i dosyć dużo czasu im z tym schodzi. Chcą też dodać dodatkowe misje, ale na innych, odseparowanych od głównej mapy świata lokalizacjach. Coś podobnego jak tryb z wyzwaniami z gry Scania Truck Driving Simulator czy z Extreme Truckera. Przykładowo Wszebor podał, że można byłoby pojeździć po dżungli lub na lodzie w Kanadzie. Do tego potrzebują jednak pór roku. Z tym jest jednak sporo pracy do wykonania, sporo tekstur do zrobienia, no i oczywiście całe przystosowanie gier do tej funkcji. Więcej o temacie pór roku znajdziecie w odpowiednim filmie na moim kanale. TruckersMP. Doskonale znają tę modyfikację, która była dla nich inspiracją do prac nad własnym trybem multiplayer. Nie współpracują głośno z nimi, czy też nie polecają ich, bo może to źle wpłynąć na ich wizerunek i na ich relację z przedstawicielami realnych marek. Jednak w sferze społecznej chętnie podają dalej, czy też lajkują posty TruckersMP, na przykład na Twitterze. Nie zamierzają jednak walczyć z nimi, czy też z innymi projektami, tak jak to robią inne studia. Przykładowo podali sytuację z GTA Online.
Konsole. Wydanie wersji konsolowych Euro Truck Simulator 2 i American Truck Simulator nie jest tylko planem, ale nawet obowiązkiem dla SCS. Problemem jest tutaj przede wszystkim fakt braku odpowiedniego działu pracowników, który mógłby się zająć dostosowaniem gier do wydania jej na konsolę. Nie mogą przydzielić osób, które już teraz pracują nad nowymi funkcjami, dodatkami czy innymi rzeczami, bo wpłynie to na opóźnienia z wydaniem tych nowości. Starają się zatrudnić coraz to nowszych pracowników, a do tego zadania potrzebują przede wszystkim programistów, których według Szebora ciężko znaleźć na rynku. Pieniądze nie są problemem, tylko mała liczba odpowiednich pracowników dostępnych w chwili obecnej do zatrudnienia. Nie chcą oddawać tego zadania innemu studiu. Ponadto chcą, aby wersje konsolowe, jak i ta pecetowa, były równo wspierane dodatkami i aktualizacjami w tym samym czasie. W dodatku chcą też wesprzeć konsole starej generacji, z których nadal korzysta duża część graczy. Euro Coach Simulator. Pomysł ten powstał w okresie premiery Euro Truck Simulator 2, kiedy jeszcze nie wiedzieli, jak ta gra wyjdzie i ile z niej zarobią. Zwłaszcza że wydali więcej pieniędzy na produkcję tej gry, niż zakładali na początku. Euro Coach Simulator miał być zapasową opcją na szybkie i łatwe pieniądze. Mieli wykorzystać ten sam silnik gry, jak i całą mapę. Po ogromnym sukcesie ETS-a projekt z autobusami tracił priorytet, z czasem, jak wiemy, myśleli o wydaniu tego jako dodatek do gry, ale po wielu nieudanych spotkaniach licencyjnych i coraz to większych zyskach z ETS-a i dodatkach zostawili ten projekt. Kto wie, może w przyszłości jednak wrócą do niego. Film o temacie Euro Coach Simulator znajdziecie na moim kanale. Ogólne poprawki i nowości w grach. W planach SCS jest poprawa ogólnej rozgrywki i wprowadzenie bardzo ciekawego pomysłu, jakim byłby łańcuch zadań. W przykładzie podano, że można by zawieźć kłody do obróbki, aby zdobyć drewno, które można dostarczyć do fabryki mebli, a gotowe meble można zawieźć w końcu do sklepu. Fajny pomysł, ale znając zapędy SCS może z tego nic nie wyjść lub nie w taki sposób, jaki by się wydawało. Myślano kiedyś o rozbudowie ich gier, czy też postawienie na nowy tytuł i zrobienie z niego czegoś a la roleplay, gdzie gracze mogliby się wcielać w różne role typu kierowca, pomoc drogowa i tym podobne. Do tego zeskanowali nawet prawdziwą lawetę, jednak nie dokonano większych postępów prac. SCS zdaje sobie sprawę, że ich tytuły starzeją się i czynią kroki, które wprowadzą pewien powiew nowości w grach. Nadal pracują nad dostosowaniem niektórych zasobów tak, aby dobrze współgrały z nowym oświetleniem i oczywiście zajmują się przebudową starszych terenów mapy. I to tyle z najważniejszych tematów. Zachęcam do obejrzenia tego wywiadu, do którego link znajdziecie w opisie. Tam też są zawarte linki do wykorzystanych źródeł. Podsumowując, O wielu z tych tematów można było już co nieco usłyszeć na przestrzeni przynajmniej kilku lat, ale część informacji dodała pewnych wyjaśnień i więcej wiadomo, o co chodzi, zwłaszcza w przypadku Euro Coach Simulator i portu konsolowego. Wiadomo, że w tym wywiadzie znajduje się też sporo takiej typowej gadaniny SCS, pewnych obietnic, które mogą wyjść albo za chwilę, albo nigdy. Szebor wspomina o tym, że mają milion pomysłów, że wiele mogą ugrać, jednak problemem nie są pieniądze, tylko zespół, w którym nadal brakuje odpowiednich osób, a na rynku jest bieda, zwłaszcza z programistami. W sumie w takim ogólnym podsumowaniu można powiedzieć, że nie ma problemów z pieniędzmi, bo one są, ale brakuje pracowników. Choć co ciekawe, SCS Software dzisiaj sobie liczy około 200 osób, a Szebor nadal nazywa SCS Software małym studiem. No chyba tak nie do końca już, no ale tak mniej więcej prezentuje się ten wywiad i jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.